Zacznijmy rozwiązanie od wyznaczenia dziedziny tej funkcji. Co prawda ona jest podana w poleceniu, ale chcę Wam wytłumaczyć, dlaczego tutaj zapisano obok, że x jest większe od 5. Otóż pamiętajmy, że logarytmy możemy liczyć tylko z liczb dodatnich. Załóżmy, że ta liczba logarytmowana to jest liczba b. O. Czyli musimy stworzyć taką nierówność, że b jest większe od zera. Skoro b jest równe x odjąć 5, to zapisujemy, że x odjąć 5 jest dodatnie, minus piątkę przenosimy na prawą stronę nierówności, no i otrzymujemy ten warunek, widzisz, to co mamy tutaj powyżej zapisane. Teraz zapiszemy instrukcję potrzebną do narysowania wykresu funkcji f od x. Zacznijmy od narysowania czegoś naprawdę bardzo prostego. To znaczy, narysujemy funkcję postaci y to się równa logarytm o podstawie 2 z liczby x. Żeby stworzyć wykres tej funkcji, będziemy potrzebowali współrzędnych punktów. Żeby łatwiej nam się je wyznaczało, to zapiszmy jeszcze takie działanie 2 do potęgi y to się równa x. To działanie bierzemy z definicji logarytmów. Zobacz, gdybyśmy tutaj po prawej stronie zapisali tego y, który jest po lewej stronie, to z definicji logarytmu mamy tak. 2 do potęgi y to się równa x. To jest dokładnie to działanie, które zapisałem tutaj pod spodem. No i teraz w miejsce y wstawiamy kolejno minus 1, 0 oraz 1. 2 do potęgi minus pierwszej to 1 druga. 2 do potęgi zerowej to 1. 2 do potęgi pierwszej to 2. Z tych działań możemy odczytać następujące współrzędne punktów. Współrzędne x-owe są równe kolejno 1 druga, 1 oraz 2, czyli to są wyniki tych działań, tak? Widzimy, jak porównamy sobie tutaj, prawda, to działanie z góry na dół, no to widać, gdzie są x-y, natomiast y są tutaj, czyli to będzie kolejno minus 1, 0 oraz 1. Takich punktów będziemy potrzebowali, aby narysować wykres funkcji logarytm o podstawie 2 z liczby x. Teraz tą funkcję w kolejnym kroku będziemy musieli przesunąć o wektor o współrzędnych 5, 0. I wówczas otrzymamy funkcję logarytm o podstawie 2 z x odjąć 5. Zwróć uwagę, że tutaj we współrzędnej x-owej wektora przesunięcia mamy liczbę z plusem, a tutaj z minusem. Tak, to jest celowy zabieg. Gdybyśmy jeszcze tą sytuację Zapisali sobie tutaj przy tych punktach, to zobacz, co się stanie z ich współrzędnymi. My musimy do każdej współrzędnej x-owej dodać w tym momencie piątkę. I wówczas otrzymamy punkty o współrzędnych 5 i 1 druga. X-owe współrzędne się zmienią, y-owe nie. Tutaj szóstka, tutaj siódemka. Czyli tutaj mamy y równy minus 1, y równy 0, y równy 1. O, w ten sposób. No i super. Mamy już gotowe wszystko to, co jest potrzebne do narysowania wykresu, więc przejdźmy do tego. Będzie nam potrzebny układ współrzędnych oczywiście. I teraz kolejno zaznaczamy punkty o współrzędnych odpowiednich. Przez te trzy punkty prowadzimy krzywą. Tak, to jest pierwsza, ta podstawowa nasza funkcja. Następnie wykres tej funkcji przesuwamy o 5 jednostek w prawo, czyli każdy punkt, który należy do wykresu czerwonego, leci o 5 w prawo. Niż ten punkcik 5 w prawo, ten 5 w prawo i ten 5 w prawo. I rysujemy kolejną krzywą. Tak dla potwierdzenia naszej dziedziny zwróć uwagę, że gdybyśmy chcieli zaznaczyć tą część wykresu, która jest na prawo od piątki na x-ach, no to mielibyśmy, o widzisz, to co jest teraz na zielono zaznaczone, prawda? No i mamy rozwiązanie pierwszego przykładu. Za chwilkę w odcinkach bonusowych pokażę, jak rozwiązać kolejne przykłady.